Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
Najlepszy zawodnik mistrzostw, najlepszy atakujący mistrz świata. Dlaczego pan odchodzi?
Taka jest kolej rzeczy. I tyle, no. Co tu dużo mówić. Taka decyzja została podjęta. Była ona ciężka. Chciałem się przede wszystkim pożegnać z publicznością, bo przez te kilka lat, które nie było mnie w reprezentacji, wielu ludzi mnie nienawidziło, wielu ludzi różne rzeczy o mnie mówiło i chciałem się gdzieś tam ze wszystkimi pożegnać. I to jest takie moje, myślę, że wymarzone podziękowanie dla wszystkich, dla tych, którzy gdzieś tam zawsze mnie wspierali, dla tych, którzy no gdzieś tam nie było im ze mną po drodze.
Trener Niemczyk tak zdiagnozował ten mecz, że kiedy Brazylijczycy zaczęli już serwować floatem, to cytuję, mieli pełno w portkach. Czy też pan uchwycił ten moment?
Jezus Maria. Oj, Jezu. Dzięki.
Chodzi o to, czy zauważył pan ten moment przełamania.
Ja myślę, że my się skupialiśmy na tym, na swojej atmosferze, na tym, co jest u nas na boisku przede wszystkim i tyle. No. Chcieliśmy grać jak najlepiej, bawić się tą siatkówką, bawić się boiskiem, bawić się naszą grą. Nieraz nie wychodziło, trudno, ale staraliśmy się odbudować i grać każdą piłkę coraz to lepiej.
Jak spędzicie najbliższą noc?
No ja mam nadzieję, że zasnę w końcu od półtora tygodnia normalnie w łóżku, bez tabletek nasennych i niezmęczony.
Nie będzie szampana i imprezy?
Gdybym miał więcej wolnego, to by była i impreza może. No ale jak za 2 dni mam się stawić na turnieju klubowym, to jest troszkę, że tak powiem, skrócony czas świętowania. Oczywiście gdzieś tam piwo, lampkę wina się wypije, bo to jest niecodzienna chwila. Ale no, posiedzi się może trochę dłużej. Ale spokojnie, bo no, za chwilę inne rzeczy wchodzą w grę.
Co zrobił trener Antiga, żeby was tak scalić? Przecież to...
Robisz dwa pytania, ja idę już, dzięki.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.